Cześć, witam Was ponownie w naszej kuchni Centrum Opinii. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest patelnia Delimano Stone Legend, albo jak to woli Stone Legend. Jest to patelnia kamienna marki Delimano. Tak wygląda od spodu. Jak widać, nadaje się na kuchenki elektryczne, gazowe, ceramiczne i indukcyjne. Patelnia ma dwadzieścia cztery centymetry średnicy, no i waży ponad jeden kilogram. Specyfikacja techniczna jest yy, opisana na naszej stronie Centrum Opinii, więc za dużo nie będziemy tutaj opowiadać. E, najważniejszą rzeczą jest powłoka Quantanium. E, tam na naszej stronie można zobaczyć filmik, jak ta powłoka powstaje. E, dzisiaj przeprowadzimy tak zwany test jajka. E, zobaczymy, czy faktycznie bez użycia tłuszczu e, to jajeczko będzie nam ładnie odchodziło od patelni, więc nie zanudzając, odpalamy sprzęt. Poczekamy, aż się patelnia nagrzeje i no i <laughs> zobaczymy ten wynalazek. Naprawdę jest ciężka ta patelnia, naprawdę. Mam tutaj gdzieś, o, pozwólcie, że o, pokażę wam. O, mam tutaj taką patelnię, no taką marketową. Było napisane, że patelnia kamienna. E, kosztowała jakieś siedemdziesiąt parę złotych w jednym z hipermarketów. E, no i ta, mimo że ma dwadzieścia osiem centymetrów, jest dużo, dużo lżejsza od, od tej dwudziestoczterocentymetrowej. Poczekamy, aż się nagrzeje. Dobra, nie będziemy czekać, jedziemy. Jedziemy z tym koksem. Dobra. Niech nam się smaży. Ok, zmieniłem aparat na trochę bardziej mobilny. Nasza kamerka jest tu. Jajeczko nam się smaży. Ono jeszcze z wierzchu się nie ścięło, więc jeszcze czekamy.
No zobaczymy. Spróbujemy, jak ono tu... Eee, to ono się będzie ślizgało teraz. Eee, <laughs> dobry numer. E, to naprawdę bez tłuszczu jest. E, czad. Czyli nie na tej reklamie to bez efektów specjalnych to zrobili chyba. E, no spoko. Spoko. <laughs> O, ciekawe jakbym podrzucił. E, nie, dobra. Nie będę kombinował. Nie no. Wyłączę to. E, no co, no. <laughs> Test jajka patelnia zdała. Na tej mojej marketowej, którą wcześniej pokazywałem, na pewno by się to nie udało. No co? sto dwadzieścia dziewięć złotych kosztuje ta patelnia, ale przepraszam, nie ta patelnia. Ta patelnia oraz jej większa koleżanka dwadzieścia osiem centymetrów. E, więc te dwie patelnie kosztują sto dwadzieścia dziewięć złotych. Przynajmniej dzisiaj była taka oferta e, na Delimano. Także nie, cena nawet spoko. Jak ktoś potrzebuje nową patelnię, widać jak działa, ja polecam. Także e, przydałoby się teraz przetestować jakieś dziadostwo. Obiecuję, w następnym odcinku jakiś szajs przetestujemy. Na razie.